Święta Bożego Narodzenia to czas wspólnego kolędowania, dlatego chór Medici Pro Musica, złożony z lekarzy i osób związanych ze środowiskiem medycznym, zaprosił słuchaczy w podróż po świecie muzyki bożonarodzeniowej.
Tradycyjnie spotykamy się na zamku przed świętami, aby wysłuchać koncertu naszego chóru Medici Pro Musica, chóru działającego przy Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej. To nasza tradycja związana z okresem przedświątecznym.
Chór działa już od prawie 30 lat i składa się głównie z olsztyńskich lekarzy. Tradycją stały się też jego koncerty świąteczne.
Dzięki mecenatowi Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej możemy prowadzić działalność chóralną i spotykać się z naszymi słuchaczami. Jest to cykliczne spotkanie, na którym chór przedstawia repertuar głównie związany ze świętami Bożego Narodzenia.
Koncert chóru Medici Pro Musica był podróżą po historii muzyki bożonarodzeniowej. Lekarze rozpoczęli od zaprezentowania publiczności utworów średniowiecznych, a następnie przeszli do współcześnie znanych kolęd i piosenek świątecznych.
Mamy już taką tradycję, że co roku przed świętami przygotowujemy nowy program dla naszych słuchaczy, taki okołoświąteczny. Także ten program będzie typowo świąteczny, będzie zawierał kolędy, pieśni bożonarodzeniowe i piosenki związane z zimą.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.